Będzie śmiesznie, ponieważ oni robili...
Lewa, Jasiu do końca! Brawa!
Hasło bardzo dobrze, bo racje są zajebiste.
Są nierzucane.
No dokładnie. Na przykład o to, żeby sobie darowali, nie? Nikt ich nie słucha.
Nie wyszła. No kurwa. Pomóżcie, Marek!
Raz!
Kurwa, za daleko!
Dobrze, dobrze, podtrzymaj. Może ucieka.
Dobra, Marek i Nabil, chodź. Dawid i Daniel.
Piła! Plecak Wojtek.
Jedziesz, jedziesz!
Panowie, 5 minut gracie bez zawodnika.
Idź, idź. Ale to kurwa jest dlatego, że jest po prostu pchanie naprzód.
Nagrywaj bramki, a nie tam! Pilnować teraz!
Tego mniej i tak jest strata. Ej, Pani sędzio, przerwie!
Nawet jakbyście stracili, to nie wchodzi, nie teraz. Przez 5 minut nie. A wiesz, jeszcze następny mecz pauzujesz.
Kurczę, wiem, ale właśnie to jest niesprawiedliwe, będę się odwoływał do ciebie. <laughs> No jesteś organem odwoławczym, rozumiem.
Pamiętasz, że u mnie często...
Też musi ktoś schodzić do zawodnika.
Marek wejdź jeden! Non ci sono più le coppie perché mancano.
Łukasz, ty koleś!
Come back! To ma być strzał! Bartek, wracaj, wracaj. Gramy od razu! Lewa strona gra! Tak jest! Tak jest! Jeszcze raz! Słuchaj! Brawo! Brawo, dawaj zmianek! Prawa strona, obrona! Kamil, chodź! Zmieniamy się przy linii, panowie!
Ale nie, powiem ci, że kto wie jeszcze, może ich pierdolą, nie?
Szybciej, szybciej, szybciej! Brawo!
Widziałem ten mecz, to tragedia.
Michał, zagraj!
A ten to jest drugi, to.
Ma skuteczność 50 na 50. Dobrze podał, bo bramkę strzelili.
Ej! Panie sędzio! Ej, panie sędzio!
Brawo, brawo.
No nie, teraz to się pan pomylił.
W końcu dobrze zrobił.
Wejdźcie panie sędzio! Bez jaj,
Nabil do przodu, Nabil, under the goal.
Emocje są świetne.
Nie, to
Szeroko, idźcie szeroko. Masz korek. Brawo! No to tego przecież.